Weryfikacja autentyczności dokumentu tożsamości na przykładzie dowodu osobistego. Aby prawidłowo zweryfikować taki rodzaj dokumentu, należy włączyć światło ultrafioletowe, położyć dokument w ramce pozycjonującej i sprawdzić charakterystyczne w tym oświetleniu znaki, które znajdują się na awersie dowodu, jak również na jego rewersie. Kolejnym zabezpieczeniem, które można sprawdzić za pomocą testera, jest obraz w świetle podczerwonym. W tym świetle zanika całe tło dokumentu, zostają tylko dane personalne użytkownika, zarówno na rewersie, jak też na awersie dokumentu. Za pomocą mikrokamery można sprawdzić mikrodruki znajdujące się na dokumencie. W przypadku tego dowodu osobistego jest to napis Rzeczpospolita Polska wykonany czarną czcionką. Weryfikacja autentyczności dokumentu tożsamości na przykładzie paszportu. Ten rodzaj dokumentu sprawdzamy w świetle ultrafioletowym, gdzie na stronie z danymi osobowymi pojawiają się charakterystyczne znaki. Znaki te, widoczne w świetle ultrafioletowym, występują na wszystkich stronach paszportu. Dokument tego rodzaju można sprawdzić w świetle podczerwonym, gdzie zanika całe tło strony tytułowej, zostają tylko dane posiadacza, a na kolejnych stronach pozostaje tylko numer paszportu. Jednym z zabezpieczeń, które bardzo ciężko podrobić, jest znak wodny oraz nitka. Testerem możemy sprawdzić, czy paszport posiada znak wodny na każdej stronie oraz nitkę z napisem Rzeczpospolita Polska. Możemy również sprawdzić mikrodruki, które występują na dokumencie.